Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy paszteciki z ciasta francuskiego. Będą to paszteciki z pieczarkami i kapustą. Mam tutaj ciasto francuskie, ciasto odwinę z papieru i później zajmiemy się ciastem. Teraz pieczarki. Mam 25 deko pieczarek. Pieczarki pokroiłam bez różnicy, ponieważ farsz będzie miksowany. I mam 25 deko pieczarek. Na patelni mam łyżkę masła i wrzucam pieczarki na masło. Podsmażam, dodaję 10 deko kapusty i podleję niewielką ilością wody i będę dusiła 30 minut. Pieczarki doprawię solą, pieprzem, majerankiem. Możemy dać świeże zioła oraz suszonym czosnkiem. Możemy też dać czosnek zmiażdżony. Podsmażamy, dodajemy kapustę i pod przykryciem dusimy 30 minut. Później farsz zmiksuję. Ciasto francuskie odwinęłam z papieru, a pieczarki z kapustą mam już gotowe. Przekładam do miseczki i dokładnie miksuję. Farsz mam doprawiony, zmiksowany i teraz takimi dwoma foremkami będę wycinać nasze paszteciki. Będzie to w formie takiego kwiatu i podwójnie złożę, a w środku wytnę mniejszy obwód. Tak, ja sobie zaznaczyłam i mniejszy obwód wytnę sobie w środku i tak będzie wyglądał nasz pasztecik. A tutaj mam żółtko z dwoma łyżkami mleka i posmaruję ciasto. Złożę jedno na drugie i do środka dam porcję kapusty. I tak przygotuję wszystkie paszteciki. Tak one będą wyglądały. Przekładam do formy. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia i będę piekła w 200 stopniach 20 minut. I będziemy mieli paszteciki z kapustą i pieczarkami. I jeszcze tutaj zostaną mi takie malutkie ciasteczka. Pozostałą część ciasta również złożę i uformuję. Tak, i dajemy porcję nadzienia. I tak zrobię z pozostałą częścią. Paszteciki już mam część zrobioną, pozostałą część rozwałkowałam i teraz boki posmaruję jajkiem, żółtkiem z mlekiem i obsypię czarnuszką, a to zrobię w innej formie. Te pozostałe ciasto zrobię w innej formie. Obsypiemy dookoła. Tak, a tu pozostały farsz wyłożę i pokroję ze skosa. I mamy paszteciki z ciasta francuskiego. Wyrównamy i pokroję. Możemy wszystkie zrobić w takiej formie. To jest nawet łatwiej, ale ja sobie zrobiłam taką formę. I smarujemy i również opruszamy czarnuszką. Możemy sezamem, a możemy po prostu kminkiem. I tak mamy przygotowane. Wkładamy do piekarnika, do nagrzanego piekarnika 200 stopni, 20 minut. I będziemy mieli krokiety z pieczarkami i kapustą. Tak są przygotowane.
I tak oto mamy paszteciki z ciasta francuskiego upieczone. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Pięknie wypieczone, chrupiące, smaczne paszteciki z pieczarkami i kiszoną kapustą.